Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wodor, a dziś mam Wam do zaprezentowania program Oe Cake. Jest to sandbox. Fizyka, możesz się pobawić. No więc zaczynamy. Mamy tutaj przedmioty fizyczne. Mamy scenę, ustawienia sceny, narzędzia i ustawienia graficzne. Możemy tutaj sobie fire texture, możemy po prostu tekstury wszystkie podmieniać na lepsze itp. Itd. I można tutaj jeszcze ustawić typ renderowania, czyli na przykład shader. Możemy też zmienić na punkty. Już Wam pokazuję, powiedzmy, o, punkty, shader. Tak. Widzicie, duża zmiana jest, więc spoko. Ja się tego tutaj pozbędę. Tak, i więc zaprezentuję Wam teraz wszystkie elementy fizyczne. Tak. Eraser to jest gumka, możemy mazać tym. Tak, woda, możemy po prostu puścić ją, niech ona sobie to spływa i zachowuje się właśnie jak woda. Wygląda jak woda, możemy jej kolor zmienić itp. Itd. No każdego przedmiotu możemy, ale okej. Teraz ściana. Wall, ściana. Możemy zrobić sobie tak. Oj, wyjechałem. O tak. I wlać tutaj wodę. No. I woda się będzie zatrzymywała na tej ścianie, jak widzicie. Tak. Teraz rigid możemy puścić na tą wodę na przykład statek pływający. To jest po prostu ciało stałe, które po prostu spada. Spada i właśnie można sobie się tym pobawić tak fajnie. Tak. O właśnie. Tak. No i proszę. I sobie będzie pływał. Za pomocą prawego przycisku myszy możemy chwycić przedmiot i nim sobie podrzucać. Tylko mam mało FPS-ów w tej grze, bo w tym sandboxie, bo ten sandbox jest mocno wymagający. Bo tak fizyka jest wszystko ten, że normalnie <clears throat> no, możemy sobie cofać, no i tak dalej. String. To jest taka guma, taka rozciągliwa bardzo, bardzo rozciągliwa guma. Jak teraz zaraz zaprezentowany ten elastic właśnie jest też gumą, ale on jest taki, widzicie, mniej rozciągliwy.
A ten, patrzcie. To już w ogóle jest takie rozciągliwe. Oj. Tak, więc wy się tam idźcie kąpać, ok. Brittle, nawet nie wiem, co to jest zbytnio. To jest, aha, takie kruche. Tak. Rigid axis, czyli na przykład kółko zrobimy i w środku idealnie, kurde, czemu ja wyjeżdżam? Idealnie w środku się będzie ci kręcić tylko. No i to wszystko. Mochi, jeden z najfajniejszych tych, no, wiecie, jeden z najfajniejszych tych typów fizyki. Czyli patrzcie. Możemy sobie zrobić takie coś. Nie. Puścimy to. I taki glut, taki fajny taki. Jej. <clears throat> Więc się można fajnie pobawić. Bardzo fajnie. Fajne to jest. Żyd. Tak. Ryż. Aha, ryż, no ryż. <laughs> Ryż to ryż. Po prostu taki, no jako kulki takie malutkie posklejane razem, więc wiecie. Powder. O, i tutaj można z tego robić materiały wybuchowe. Tak, nie mylicie się. Zrobię sobie nową. Za pomocą powdera, jak sobie go wylejemy. Tak. Wylejemy. Mamy jeszcze fire. Tylko on się niech ogarnie tutaj. Tak, on musi spaść sobie spokojnie na ziemię. Dobra. Jak wypuścimy ogień na to, to patrzcie, co się stanie. Prrt. Nie ma. Tak, to był proch strzelniczy prawdopodobnie. Dobra, gaz. Czyli po prostu gaz, nie wiem, czy go tutaj zauważycie. Zmienię wam shadery, o właśnie. Gaz, jak wiadomo, on się unosi w powietrzu i po prostu lata. Możemy go utworzyć też, łącząc wodę z ogniem. I też powstaje. Tak. No leć. Dobra. Później jest viscous. Też zbytnio nie wiem, co to jest. Takie coś dziwnego. Aha, racja, bo mam <laughs> zatrzymane przecież. Viscous. No też jakiś taki glut. Większość rzeczy to jest glutami. A okej. Okay. Później tensile, też glut, który ucieka przed wodą, patrzcie. Tylko musi się tutaj leżeć na ziemi. O, płynie sobie woda.
Pamiętam, że... Czekał chwila. Nie wiem, chyba że to nie to. To nie ten pouring? A, to nie wiem. Nie wiem, co to robi. Tak, teraz dance. To jest takie też woda, taka niebieska. Nie wiem, o co chodzi z tym. Światło też nie wiem zbytnio, o co chodzi, to jest woda też. Fuel, paliwo. Podobnie jak powder reaguje z ogniem, czyli jak spuścimy ogień, on się zaczyna palić i się spala do końca, tak. No i to wszystko z tego, z fuela. Popatrzcie, jak się fajnie to spala. Tak. No. Okej, to wyczyścimy. Później jest fire. Wiadomo, można sobie tutaj wylać ogień. Cheater. Hater, hater, nie wiem, <laughs> hater, cheater, <laughs> okej. I on no po prostu zamienia wodę w gaz, no. Tak, normalnie tak, ogień. Tak, widzicie. Aha, i teraz będzie cooler, czyli jak zrobimy cooler, cooler to jest totalne przeciwieństwo cheatera, tego podgrzewacza, o, podgrzewacza. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta. Patrzcie, jak mamy takie dwie miski, widzicie? To jak wylejemy tutaj wodę, to widzicie, że zaraz tylko musi dolecieć. O, jak widzicie, gaz jak wyląduje na kulerze, zamienia się w wodę. Tak. I to by było wszystko z tego kulera. Tak. No i no właśnie, dobra. Jest jeszcze inflow. Inflow to jest po prostu kran jakby. Po prostu leci cały czas z tego woda. No przydatne jest. Tak. Przydatne jest. Dobra. Outflow to jest przeciwieństwo inflowa, czyli po prostu czarna dziura wciąga wszystko, czego dotknie. Tak, wsiąka do siebie. Widzicie? Woda znika. Tak. No.
No, okej. Później jest jet. Ma bardzo, bardzo fajną właściwość. Zastopujemy sobie tutaj czas. Jak połączymy sobie, tak, postawimy tutaj jety 4. O. I połączymy to z elastikiem. I zrobimy takiego, nie wiem, ala ludzika na przykład. Powiedzmy. Nie wiem, ja tutaj tak ten. Kiedyś koledze pokazywałem to. I odpalimy. To jak jet się spotyka z różnymi tymi, to wygląda czasami, jakby walczyli. Jak dwóch się zbuduje z tego. Tak. Tak. Fajnie to wygląda, bo ten jet szaleje, a ten elastik po prostu się rozciąga i tak fajnie chodzi, tak. Więc teraz chyba jedno z ciekawszych, czyli users. Możemy zrobić sobie taki po prostu kulkę, nie? I za pomocą strzałek tym poruszać. Proszę. Możemy za pomocą strzałek tym poruszać. Możemy, dobra. I właśnie to tak fajnie. O, możemy skakać. Tylko tu jest taki minus, że jak na przykład gaz będzie, to trochę nierealistycznie zrobili. No. Powiedzmy jeszcze tutaj. Nawet jak gaz będzie, czy coś takiego, to można się od tego odbić tym, o, widzicie? Albo jak coś się przyklei do nas, albo cokolwiek, to się właśnie możemy odbijać w nieskończoność, więc to troszeczkę denerwuje też. O, patrzcie. Bo rozumiem, żeby się od ściany odbijał, ale od gazu to trochę ciężko. Co można latać właśnie. I jak połączymy jeszcze users właśnie i właśnie dodamy na przykład mochi, które jest klejące, kleiste, to możemy sobie latać. Patrzcie. Widzicie? Mogę nawet oczyścić scenę, jeszcze raz users dodać. Wow, trochę duży. Nie o to mi chodziło. Dobra. I połączymy to z, powiedzmy, elastikiem, że chcemy na przykład, nie wiem, taką, nie wiem, taki coś zrobić. To jak podskakujemy, to normalnie możemy latać. No.
Bing, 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 bing. Okej. Więc dobra. Teraz przejdźmy do kolejnego punktu, czyli możemy łączyć różne substancje, czyli na przykład wodę połączymy z elastikiem. A, nie, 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 chwila. Water i elastic. No. Water i elastic. No czemu? Chwila, zrobię małe cięcie i zobaczę. Ok, już jestem z powrotem i chyba wiem, o co chodzi. Trzeba escape'a po prostu wcisnąć i water i elastic połączyć i proszę, mamy co to jest. Dobra, nie o to mi chodziło, żeby powstało. Myślałem, że coś innego powstanie. Ale dobra, można połączyć na przykład, nie wiem, powiedzmy mochi z jetem. No i z tego też nic nie wyjdzie. A nie, jednak wyjdzie. Się klei jak mochi i jest jak jet po prostu i lata jak dzikie, jak się dotknie z czymś. Czyli na przykład połączymy mochi, jet i inflow. To można zrobić tak bombę, to jest trik taki fajny. Tylko wtedy tak będzie ścinać. Ok, leci. I buch. Poleciało. Ja tutaj zaraz będę musiał, kurczę, zaraz włączyć drain, bo kurde mi wysiądzie wszystko. Dobra, nie, ale po prostu ścina tragicznie. Dobra. Koniec tego dobrego. A, dawaj. Nie ma to jak prędkość 2 FPS-ów. <laughs> O, dawaj, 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 spadaj już. Spadaj, nie chcecie. No, lecisz. Też lubię. Dobra. Okej. I TP i TD. Możemy jeszcze gaz połączyć z ogniem, z fuelem na przykład, fuelem. I na przykład jak ogień zrzucimy, to się pali ten gaz. Naprawdę też fajne. Można zrobić inflow i outflow, <laughs> nie wiedziałem o tym. Nie myślałem o tym. Water. Żyd? <laughs> Nie ma. A chwila. Żyd. <laughs> Fajne. Można też lawę zrobić, typu właśnie. Można też zmienić kolor, na przykład na czerwony powiedzmy. I połączymy to tak z outflow.
O, proszę, i mamy lawę. A ogień po chwili znika, więc to jest trochę bez sensu, jakbyśmy zrobili z ogniem to, bo wtedy po prostu ogień zniknie, poza tym nie na wszystko się pali, więc nie wszystko zżera, więc to trochę byłoby głupie. O, patrzcie. Żyd nie ma. Żyd. A jeszcze zrobimy sobie na shader. O, i tak. Żyd. Zniknęło. Wiem, to bardziej wygląda jak krew. Można jeszcze, nie wiem, coś tam pokombinować, typu powder, powiedz. Nie, nie powder. Bo przecież i tak się to nie... A dobra, to nic. Okej. Można zrobić wojnę dwóch outflow. Kurde. Nie to. Outflow i water i outflow. I spuścić tą, które się spali. <laughs> Żadno. Żadne. Żadno. Żadne się nie spali, bo są obie outflowami. Możemy jeszcze raz zrobić tak. Może ciemny kolor teraz dodamy. Możemy sobie tutaj, są narzędzia, możemy zmienić narzędzie typu shape na przykład. Mamy kwadrat. Kwadrat, prostokąt lub kwadrat można zrobić. Ok, no tak. I możemy sobie na przykład wodę i kolor na przykład biały. Można tutaj dowolnie kolor zrobić, więc nawet fajnie to rozwiązali. Chwilę trzeba poczekać, aż ta woda opadnie. Uspokoi się. A nie wiem, można jeszcze dodać biały kolor i wtedy dziwnie to będzie wyglądać co najmniej. Tak. O, proszę. <laughs> Ciach, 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 ciach. Woda. Proszę. A czekajcie, jeszcze jestem ciekawy, jakbym połączył ten palnik, nie wiem co to jest, i wodę, która jest na przykład różowa. No i jakbym jeszcze cooler tu dał, chwila, jeszcze nie, jednak nie. Jakbym dał cooler tutaj, tak, to jakbym puścił różową wodę, tak, to ciekawe jaki kolor by powstał gazu, chyba różowy też. No tak, różowy gaz.
To nawet spoko. I też gaz potrafi wodę przeciąć. To jest też trochę dziwne. Bardzo dziwne. No. Możemy zrobić jeszcze tak, że tak. I wtedy możemy na przykład włączyć tutaj pouring albo gravity wyłączyć. To jak wyłączymy grawitację, to patrzcie, możemy sobie tym rzucać. O, proszę. I to lata. Możemy zrobić sobie takie fireballe. O, powiedzmy, brush i narys... Ach, co ja zrobiłem? No, znikaj, znikaj, znikaj. Tutaj jeden fireball i pa. Można zrobić na przykład z paliwa. Zrobić właśnie takiego ludka, który dostanie zaraz tym fireballem. Tak, i fire. No. I boom. A, palę się, palę się, palę się, palę. O, głowa mi odpadła. <laughs> Okej. Jest dużo, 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 dużo typów sztuczek, typu na przykład można zrobić users i na przykład dać mochi. O, mochi. Możemy zrobić taką kulkę, którą... To nie jest mochi. Aha, to jest kolor inny. Grawitacja? A, nie, jednak nie. Mochi users. O, teraz jest. Ok. I możemy... Kurde, grawitację znowu włączyłem. O, możemy nawet podkręcić grawitację, żeby była mocniejsza. Wręcz miażdżąca. O, trochę to wkurza, więc może zmienię normalnie na klasykę. Wow. <laughs> Ale tak. Tik. I możemy zrobić na przykład, żebyśmy mogli latać jednak. O, proszę. Nie, nie odczepiaj się elastiku. Aha, spadłem. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie. Tak. Tutaj gdzieś się uczepił jeden taki malutki. Tak. Gdzieś tam sobie na dole. Albo na górze, nie wiem. <clears throat> Fajnie to wygląda. No. Tutaj i puch, możemy spuścić to na dół. Rzut, lecimy.
No dobra. Możemy jeszcze tutaj kilka rzeczy pozmienić, na przykład tło możemy zmienić, proszę. Możemy... <laughs> O lol. To jest ten obraz, ten. Nie pamiętam, jak on się nazywa, krzyk chyba. I na przykład foreground i możemy sobie zmienić na tego kolegę. A jednak nie. Unload. Aj, nie to. Możemy jeszcze zdjęcia dodawać jako... O, sky sobie zrobimy. O, proszę, jak ładnie. Water. Woda w powietrzu, ok. I możemy jeszcze dodać sobie różne zdjęcia. Ok, proszę. I tutaj mamy... Gdzie to było? O, tutaj. I możemy sobie zrobić typu na przykład... Musimy najpierw zaznaczyć materiał, z którego chcemy to zrobić, czyli elastic typu. Możecie sobie cokolwiek zrobić, ale oj, nie to. Demo to możemy wywalić chyba. Chciałem stąd. I kaczuszka. Puch. O, i mamy fizyczną kaczkę. <laughs> Ui, włączyliśmy grawitację. Możemy nią rzucać, możemy co chcemy jej robić, możemy jej odciąć głowę, powiedzmy. Nie wiem, głowę jej odcięliśmy. Tutaj możemy tą resztę posiatkować. Tak, o właśnie. O, proszę. Głowę też można posiatkować. O, proszę, jak ładnie. No, i szczątki kaczuszki latają w powietrzu. Możemy jeszcze dodać, zmieszać zdjęcie dziwnie, tak? Na przykład, o właśnie tak. I na przykład, o, kotek. Puch. Ten też, ty też, kolego. Trzy kotki. Mamy, nie? Albo jeszcze kumę. <clears throat> Niedźwiadek. O, i możemy spuścić je. Puch. I się wszystko zmieszało. <laughs> Razem. Dziwnie to wygląda. Jak jakieś żygi. <laughs> Lol. No i teraz może w przyspieszonym tempie pokażę wam, jak robię, nie wiem, jakąś scenę. To zaraz się widzimy.